Witam wszystkich, którzy włączyli film na moim kanale. Zachęcam oczywiście do obejrzenia całości, do zwrócenia uwagi na inne filmy. Może coś Was zainteresuje, może Wam coś się przyda, a może zauważycie błędy, które popełniam i zechcecie je skorygować. Tak czy siak zapraszam do oglądania, do subskrypcji, komentarzy i tak dalej, a przede wszystkim do zapoznania się z moją opinią o tym sprzęcie, obejrzenia, co będziemy robili i być może przekonania się, czy warto to kupić lub nie. Bohaterem odcinka jest piła elektryczna, bezprzewodowa na akumulator, nieduża, mała. Według mnie przydatna w ogrodzie, jeżeli masz do podcinania ileś tam kilka, kilkanaście gałęzi w skali roku. Jeżeli masz ogród kilkunastoletni z nasadzeniami, no to wiesz, że po pewnym czasie te gałęzie robią się grube, a piłą ręczną cięcie może być męczące i wspomagamy się wtedy czymś, co nam ułatwia pracę, czyli piłami elektrycznymi. To jest oczywiście piła bardzo mała, zakupiona w Lidlu firmy Parkside. Ja za nią zapłaciłem 130 zł, regularna cena 200. Do tego dołączyłem akumulator 20-woltowy o pojemności 4 Ah. Regularna cena 130, ja zapłaciłem 100, czyli 230 zł, komplet akumulator większy i taka piła do podcinania gałęzi w przydomowych ogrodach. Zaraz to otworzymy. Przygotowałem też piłę większą, taką bardziej profesjonalną do cięcia naprawdę porządnych gałęzi, a nie do zabawy. Porównamy sobie istotne rzeczy, które będą różniły tą rzecz od tamtej i zastanowimy się, czy to jest warte zakupienia. Jeżeli jest warte, to kiedy, dlaczego, no i na co zwrócić uwagę. Także zapraszam do oglądania. Będziemy się zastanawiali, co jest warty ten mały Parkside. No dobrze, rozpakujemy sobie nasze pudełko. Jak zawsze Parkside pakuje w papierową obwolutę. W środku plastikowe pudełko. No i co tu mamy? No wiele nie mamy. Mamy właśnie bohaterkę naszego odcinka, czyli piłę małą, poręczną, dobrze trzymaną. Rączka jest gumowana, dobrze siedzi, nie ślizga się. Osłona oczywiście, dwa przyciski bezpieczeństwa, zabezpieczenie prowadnicy. No rzeczywiście, jak ktoś używa pił takich większych, to ta prowadnica to po prostu jak zabawka dla dziecka. No ale nieważne, to ma być małe, ma być poręczne i ma służyć do cięcia niewielkich drzew, tylko przycinania gałęzi w ogrodzie. Do tego jest już włożony akumulator, ja go zakupiłem, wspomniałem Wam o tym. Zapina się jak w standardowym sprzęcie Parkside'a na wcisk. Dwa przyciski, działa. Szybkość łańcucha jest podawana 8 metrów na sekundę, nie ma to znaczenia. Tu zabezpieczenie, tu zabezpieczenie. No generalnie spełnia to wszystko rolę normalnej piły. W pudełku jest oczywiście instrukcja, której nikt nie czyta, i olej. Każdy, kto tnie piłami, wie, że olej jest niezwykle istotny z tego względu, że pracujący łańcuch Wytwarza tarcie. Jeżeli nie masz smarowania, to wszystko się bardzo rozgrzewa i niszczy. W związku z tym smarowanie łańcucha i prowadnicy jest bardzo istotne w każdej pile. Tutaj mamy taki olej dołączony i pokazane nakraplanie na, widzicie, kropelki, które nakraplają na łańcuch. To daje do myślenia od razu to, że tutaj nie ma zbiornika, który zapełnia się tym olejem i on sam podaje, tak jak w piłach profesjonalnych. Tutaj zobaczcie, druga moja piła. Ona jest Oleomac, to jest stara piła, 97 rok, więc zobaczcie, ma ponad prawie 30 lat niedługo. Mamy tu zbiorniczek, tu się wlewa olej, no i oczywiście nie będę tego rozkładał. Tu jest podawane na olej, kroplując podczas pracy piły. Tu widać tego nie ma. No, widzicie jak ta piła olejem się świeci, bo to jest bardzo, bardzo ważne. Smarowanie polega na tym, że niestety nie ma tutaj żadnego zbiorniczka. W związku z tym trzeba wziąć pojemnik i po prostu nakroplić przed pracą ileś tam kropelek. Tu jest nawet pokazane, żeby smarować i tak dalej, i jak układać zęby, jeżeli ktoś zdejmie, a nie wie jak założyć. No więc jest instrukcja, każdy człowiek, który przyjrzy się tym piktogramom na prowadnicy, zrozumie, jak zakłada się łańcuch. To jest proste, każdy będzie mógł to bez problemu zrobić. No i tyle jest w tym pojemniku, nic więcej. A teraz tak przy okazji to zobaczcie, to co mówiłem, nie ma zbiorniczka. Co oni piszą w instrukcji o smarowaniu? Łańcuch należy smarować po czyszczeniu. Po 10 godzinach pracy lub przynajmniej raz w tygodniu, w zależności od tego, co nastąpi wcześniej, tak? No, czyli jak widzicie, no, oni tu zakładają, że tydzień cięcia <laughs> na pokropionym oleju to jest oczywiście bzdura. Ja to zachęcam po żadnych 10 godzinach, tylko po prostu nakroplić tego oleju, jak idziesz ciąć gałęzie, zetniesz kilka gałęzi, znów nakrop tego oleju. No po 10 godzinach, załóżmy, regularnego cięcia, to się wszystko spali, wytrze i będzie nic nie warte, więc nie wierzę w jakość wykończenia tego sprzętu w sensie takim, że te materiały są jakichś wysokich lotów, stopy metalu są wyszukane. To jest dla mnie prawdopodobnie zabawkowa rzecz, zresztą cena o tym świadczy, więc lepiej, słuchajcie, smarować to olejem do pił łańcuchowych, to jest dostępne w każdym sklepie ogrodniczym i róbcie to częściej niż rzadziej, ponieważ jak z samochodami, wiecie, że oleje long life raczej niszczą silnik i są przyczyną wielu problemów. Lepiej zmienić co 10-15 tysięcy olej w samochodzie, niż potem mieć problem z silnikiem. Olej kosztuje 100 czy tam 200 zł groszy. Tutaj tak samo jak kupicie pół litra oleju do łańcuchów, to będzie to 5 lat używać przy tak małej ilości pracy, tak małym sprzętem. Także smarujcie to, nie sugerujcie się głupotami w instrukcji co 10 godzin smarowanie. To można sobie sprawdzać olej, jak masz pojemnik, jak w tamtej pile, ale nie w czymś takim. No dobra, to Kilka słów o wewnętrznej budowie tej piły. Co jest istotne, to o oleju powiedziałem. Teraz rozłóżmy sobie, słuchajcie, tą osłonę, żeby dojść do prowadnicy. No tutaj widzimy napęd, łańcuch, prowadnica. No i tutaj jak ktoś używa pił profesjonalnych, to wie, że piły nawet nieprofesjonalnych, ale pił większych mają regulowany naciąg łańcucha na prowadnicy. Czyli właściwie jest taka śruba, która powoduje, że ta prowadnica się podnosi do góry, wtedy ona się wydłuża i łańcuch jest bardziej napięty. Tutaj cała regulacja napięcia łańcucha i ustawienia prowadnicy jest regulowana tym elementem i tym plastikowym prostopadłościanem. Teraz zobaczcie, jak zdejmiemy, widzimy, że w środku jest na sprężynie bolec, na który zachodzi prowadnica. Jedna z tych dziurek ma właśnie na to wejść. Załóżmy łańcuch. Trochę mi niewygodnie, bo muszę opierać na ręce, żeby to było jakoś widać. Zakładamy łańcuch. I teraz popatrzcie, normalnie w piłach bardziej zaawansowanych to rozluźniamy sobie te elementy i wtedy, a tu musimy założyć na to, napiąć i to właściwie stabilizuje wszystko i no to nam powinno dawać jakiś tam nadciąg łańcucha. No, w miarę zużywania się łańcucha może być to problem, bo łańcuch się wyciąga pracując i ta regulacja może być wątpliwa, ale nie wiem, trzeba by to przetestować. Wygląda to dosyć plastikowo, dosyć zabawkowo. Nie jest to skomplikowana rzecz, raczej taka bardzo podstawowa. No to tyle o napinaniu łańcucha, o smarowaniu powiedziałem. Zaraz przystąpimy prób w terenie. Wezmę drabinę, mam takie drzewko, które tam widzicie stoi sobie takie samotne z takimi odrostami. Je trzeba stale przycinać, ponieważ nad nią idzie linia średniego napięcia. W związku z tym to drzewko będzie naszym drzewem testowym. Będę musiał przygotować drabinę i tam sobie potniemy kilka gałęzi, żeby zobaczyć, jak ta piła sobie radzi. Nie będę ciął żadnych desek, no bo nie kupiłem tego do desek i myślę, że nikt tego nie kupuje do desek, aczkolwiek no też można jakieś niewielkie deseczki sobie tym przycinać, aczkolwiek myślę, że do prac stolarskich to są inne narzędzia niż tego typu piły. Natomiast no, oczywiście ciąć pewno będzie cięło. No ale będziemy to testować na drzewie. Dobra, przed nami ukazuje się drzewo, które będzie ofiarą naszych, moich właściwie eksperymentów i zaczniemy sobie je podcinać. Może zacznijmy od jakichś cieńszych gałązek na próbę, tak? Czyli pamiętajcie, używajcie okularów ochronnych. No i ładnie przecięło. A tą?
Też dobrze. Jeżeli popatrzycie jeszcze na tą piłę, to w piłach profesjonalnych w miejscu z boku prowadnicy są takie zęby, które stabilizują trzymanie piły, a także wgryzanie się piły w drzewo. Tu tego nie ma, więc no, na początku trochę szarpie. A więc gałązki o przekroju, jak tutaj widzicie, z 1,5 centymetra nie stanowią żadnego problemu. To co dalej? 2 centymetry. Próbujemy. Słuchajcie, bez problemu. Przecięło, gałąź jak widzicie już leży. Możemy sobie ciąć. To następną, tak? Dla próby, którą muszę zmienić trochę, żeby mi na głowę nie spadły. Może ta to już ma chyba ze 3 cm. Też poszło, jak widzicie, ładnie. Spadają gałęzie jedna za drugą. To następną. Teraz taką. Też poszło. Pierwsze wrażenia są takie, że trochę szarpie ta piła, tak? No to trzeba jednak troszeczkę kontrować, żeby tą gałąź obciąć, ale rzeczywiście, żeby to nie oderwało ręki z piłą, nie uderzyło w twarz, nie pokaleczyło ciebie. Tutaj tak samo jak popatrzycie jeszcze na tą piłę, to w piłach profesjonalnych mniej więcej w tym miejscu jest zabezpieczenie, gdyby poderwało piłę, ona automatycznie zatrzymuje na prowadnicy łańcuch. Tutaj tego nie ma, jest tutaj taka osłona ręki pod spodem, taki jakby no kawał plastiku, to ma może chronić przed gałęzią, przed czymś. No to też jest dosyć masywne. Natomiast zatrzymania przy wybiciu piły no nie ma. No ale też chyba nie jest to taka piła, żeby było. No dobra, tnie gałązki 2-3 cm bez problemu. To może jeszcze jedną. No powiem wam, że bardzo fajna zabawa, w tym sensie, że nie męczę się specjalnie, a przycinam te gałęzie, więc nie wiem, jak to się będzie sprawdzało w dłuższym okresie czasu, ale tak jak teraz to sobie testuję, to raz, dwa. Raz, dwa, jak widzicie, spadają gałęzie. To, co musiałem kiedyś ciąć piłą ręczną i się namordować, robię bez większego wysiłku. No to, co mi się nie podoba, to mówię takie dosyć istotne szarpanie, jak łańcuch łapie drzewo. No ale to tego nie unikniemy, to jest właśnie piła. Zaraz spróbuję obciąć taką grubszą gałąź, tylko muszę przynieść sobie drabinę. A jeszcze kilka słów, no więc ściąłem te kilka gałęzi, jak widzicie niedużo.
I powiem wam tak, łańcuch już jest suchy, więc jak dla mnie on by już się nadawał do smarowania, a nie do czekania 10 godzin. Także zaraz przyniosę olej i trochę go pokropię i będziemy się dalej bawić. No dobra, przyniosłem olej, ja będę sobie naklapiał pędzelkiem, żeby nie porozlewać. Spróbuję to otworzyć. Ten olej otworzony. Ja biorę pędzelek, słuchajcie, i po prostu smaruję. Przeciągam trochę. Naprawdę zachęcam do smarowania. Lepiej niech, słuchajcie, trochę oleju wam pocieknie po rękach, niż mielibyście mieć problem z tą całym układem. A już wam powiem, co widzę. Na przykład tu sobie patrzę, że ten łańcuch ma słabe to napięcie. Taki jakiś jest on słaby. No ale to jest zabawka, nie oczekujmy za dużo. Także posmarowałem. Sobie trochę porozprowadzam, żeby prowadnica złapała. Tutaj wszystko, jak widzicie, o, już w oleju jest umazane. Polecam pędzelek. Trochę można włączyć, żeby przekręcić, żeby ten olej się rozpracował, zanim pójdziemy. A widzicie, wyrzuca resztki tych wiórków, które cięły przy poprzednich cięciach. Dobra, teraz test będzie większej gałęzi. Nasmarowałem trochę ten łańcuch i idziemy ciąć grubszą gałąź. Jak widzicie, drabina już stoi. Będzie mi trochę niewygodne, bo będę trochę kręcił, natomiast gałęzie spróbujemy przeciąć na już takie, wiecie, porównajcie z moją ręką. No tutaj to już będzie z 6 cm. No to co, próbujemy. Poszło. Oczywiście trwało to odpowiednio długo w porównaniu z tamtą cięciem, ale jak widzicie 3 palce czy jakieś 6 cm poszło. Myślę, że dużo większe gałęzie to już jest przesada. W związku z tym jeszcze obetnę tych kilka tam drobniejszych. Nie będę już tego kręcił, albo może jeszcze zejdziemy, dobra. No dobra, widzieliście cięcie gałęzi od tych najcieńszych centymetrowych, 2, 3, 4, aż do 6 centymetrowych. Daje to urządzenie radę.
Żeby to było jakieś takie, wiecie, płynne, spójne, to nie, trzeba przytrzymać, trochę szarpie, no ale to jest piła, zęby szarpią, na tym polega cięcie piłą. W każdym razie szybko obciąłem kilka gałęzi, więc rzecz przydatna i fajna. Nie sprawia problemów, ciężar nie sprawia problemów, wyważenie, to co mówiłem, rozpakowując to i biorąc najpierw troszeczkę bez jeszcze technicznych spraw, tylko po prostu biorąc to i ważąc sobie w ręku, to wszystko się sprawdza. Głośne nie jest, męczące nie jest, nie. Smarowanie jest uciążliwe, no ale mówię, po każdym takim cięciu kilku gałęzi weźcie ten pędzelek, przesmarujcie. Jak dla mnie moja kwota 230 zł warta wydania, zwłaszcza że akumulator to jest <laughs> stuwa w tym wszystkim. Jeżeli się piła zepsuje, to będę miał do wkrętarki, którą naprawdę dużo używam i całkiem dobrze ona się sprawdza. Także schowałem się trochę przed wiaterkiem. I jeszcze kilka słów o tej pile. Oczywiście to, co wspomniałem, piła, jak trzymasz ją jedną ręką, to odbija. Jeżeli chcesz sobie bardziej ustabilizować pracę, aby być pewniejszy uchwytu i czuć się bezpieczniej, tutaj górna część jest też gumowana, tak jak i ten uchwyt, i możesz dociskać, wtedy stabilizujesz. Wtedy jest to mocniejsze i możesz prowadzić. Oczywiście, jeżeli tniesz wyżej, podnosisz rękę, no to to jest niewygodne. Teraz kilka słów może o konkurencji tego typu urządzeń. No więc oczywiście Parkside nie jest firmą innowacyjną, raczej jest to firma, która powtarza pomysły, które ktoś opracował. Takich małych pilarek do gałęzi na rynku jest sporo, no ale może porównamy z dwoma, przynajmniej o tym opiszę. Jedną to jest Makita. Ona ma trochę dłuższą prowadnicę, bo 15-centymetrową. To jest Makita DUC 150 i w tej Makicie, którą możemy z tym porównywać, no jest znacznie lepiej, bo jest zbiornik oleju na stałe, czyli jak w tych piłach profesjonalnych, czyli olej cały czas jest podawany, przez co i prowadnica, i łańcuch są stale oliwione, przez co na pewno długość ich pracy będzie większa. Budowa Makity jest podobna, ma tą taką tutaj osłonę, jest też tutaj zamontowany akumulator. Koszt takiej Makity około 700 zł, no więc 2-3 razy drożej niż to zakupione w promocji. Drugi konkurent to pilarka do gałęzi Stihla w symbolu GT AQ26 bodajże. Bardzo podobna, bez oliwienia zbiornika na olej. Akumulator ma wprowadzany w rączkę. No to jest dyskusyjne, czy jest wygodniejsza, czy bezpieczniejsza. Nie ma tej ochrony. Reszta jest całkiem podobna, koszt też około 600 zł z akumulatorem.
Jak wiecie, omówiłem troszeczkę pilarkę Stihla i powiem Wam jeszcze jedną rzecz. W instrukcji Stihla, bo ją przejrzałem, jest wyraźnie napisane odnośnie smarowania, gdyż tak jak wspomniałem wcześniej, smarowanie w tego typu urządzeniach, jak nie mamy zbiorniczka, który stale podaje ten olej na prowadnicę i łańcuch, w związku z tym to smarowanie jest niezwykle istotne. I w instrukcji Stihla jest wyraźnie napisane, że po każdym rozładowaniu, czyli po tych kilkunastu, kilkudziesięciu minutach koniecznie wyczyść i nasmaruj prowadnicę i łańcuch. No z tych względów, co Wam wcześniej wspomniałem, ponieważ to się bardzo grzeje i wyciera i szybciej ulegają zniszczeniu te części ruchome. Także pamiętajcie o tym, nie słuchajcie Parkside'a, że po 10 godzinach to jest głupota. Po 20 minutach smarujcie, tak jak Wam pokazałem. Na pewno Stihl, na pewno Makita są lepsze, na pewno wytrzymają dłużej, na pewno można nimi pracować lepiej, natomiast są znacznie droższe. Przy tego typu urządzeniach, które służą właściwie na przycięcie kilku, kilkunastu gałęzi w skali roku, ja bym osobiście nie wydawał więcej pieniędzy, jeżeli jest to tylko do Twojego przydomowego ogródka. Jeżeli posiadasz jakąś tam, powiedzmy, firmę ogrodniczą i jest to wymagane, żeby przycinać tych gałęzi więcej i częściej, no to wybrałbym coś bardziej profesjonalnego i sprawdzonego, czyli coś z markowej firmy. Tym niemniej Parkside z akumulatorem za 220-230 zł w promocji uważam warty kupienia. Do Stihla bardzo podobny, przynajmniej w obsłudze i w tych wszystkich rzeczach. Makita wydaje się bardziej profesjonalna. Ja będę używał tego, ile wytrzyma, nie wiem. Być może będę relacjonował, chociaż przy tak przydomowych pracach myślę, że to raczej będzie działało dłuższy czas. Ile na jednym akumulatorze, no to nie ma znaczenia, bo mówię, to nie jest sprzęt profesjonalny ani zawodowy, więc jeżeli nawet po 20-30 minutach utniesz powiedzmy 20-30 gałęzi i akumulator padnie, no to co? No to odłożysz pracę na następny dzień, czy po prostu za godzinę tyle, ile z reguły te akumulatory Parkside'a wymagają ładowania. No to tyle o porównaniu z innymi urządzeniami. Jeszcze raz zachęcam do sprawdzenia w domowych ogrodach. Jak Was to interesuje, to kupcie sobie to, przyda się w ogrodzie, nie trzeba ręcznie chechłać tych gałęzi. U mnie jest ich sporo, więc będę zadowolony. Na potwierdzenie słów, zobaczcie, tam wzdłuż płotu pełno krzaczorów, które muszę co roku przycinać. No ale ten jest oczywiście najgorszy. Także na koniec no taki szybki test. Wypadło to chyba na czwórkę. Nie jest to duża profesjonalna piła. Jest mała, to też i bardziej skacze. Jest w miarę wygodna, jest tania. Do domowych użytków zupełnie przydatna. Na innych filmach możecie zobaczyć, jak ludzie tną deski i tak dalej. Zachęcam tamtych rzeczy, ja tego nie będę robił, bo kupiłem to do ogrodu. Cześć! Jeżeli się podobało, subskrybujcie. Jeżeli się nie podobało, piszcie w komentarzach. No jeżeli się podobało, też piszcie. Pozdrawiam wszystkich. GOWO.